Hejo, hejo, z tej strony Gingerova i witam Was bardzo serdecznie w trzeciej i ostatniej części przeglądu zawartości najnowszego dodatku, czyli dodatku Wiejska Sielanka. Jeśli jeszcze nie widzieliście dwóch poprzednich części, to serdecznie zapraszam Was na mój kanał. W pierwszej części wspólnie wybraliśmy się na spacer po nowym, uroczym miasteczku Henford on Bagley, a w drugiej części razem obejrzeliśmy nowe fryzury i ubrania. No a dziś oczywiście zapraszam Was na przegląd nowych mebli, okien, drzwi i tapet, czyli po prostu przegląd trybu budowania i kupowania. I jeśli taka tematyka Was interesuje, to oczywiście zapraszam do dalszej części odcinka. Zaczynamy od nowych mebli i na sam początek mamy nowe łóżko. No i właśnie, tylko jedno nowe łóżko. I tutaj już na samym początku jest moje pytanie, dlaczego? Dlaczego tylko jedno? Bo moim zdaniem powinno zostać dodane przynajmniej jeszcze jedno, to samo łóżko, ale w wersji pojedynczej. Bo ogólnie to łóżko jest naprawdę śliczne, jest klimatyczne, tylko po prostu tak mnie to zastanawia, dlaczego jest tylko jedno. Mamy jeden nowy fotel i jedną nową sofę i o ile fotel mi się bardzo podoba, tak mm, sofa jest bardzo dobrze zrobiona, jest ładnie wykonana, ale no jak dla mnie jest troszeczkę za mało klimatyczna. Ja bym tam widziała jakieś poduszki, może jakiś koc. Ona jest po prostu taka, no ładna, ale moim zdaniem dość zwykła sofa. Mamy też tylko jedno krzesło, ładne krzesło, no ale tylko jedno i jeden taki stołek barowy. Tutaj widzicie, mamy ławkę, mamy takiego grzybka, takie sianko. No też bardzo fajne, klimatyczne dodatki. Mm, ławka bardzo mi się podoba, ławka jest naprawdę bardzo dobrze wykonana. Mamy też cztery nowe rzeczy, które określiłam w kategorii meble. Mamy taki jeden dłuższy boczny stolik, jeden stolik nocny, mm, taką szafkę, która pasuje do jadalni, no i taką szafeczkę z lustrem. Moim zdaniem bardzo ładnie wyglądają, są użytkowe jak najbardziej i są w klimacie takim wiejskim. Jeśli chodzi o wyposażenie łazienki, to mamy dwie umywalki, z czego ta pośrodku średnio mi się podoba, szczerze mówiąc, i jedną nową wannę. I tutaj mamy nowe meble do kuchni. Jest tylko jeden zestaw mebli. Na całe szczęście mamy i dolne blaty, i szafki wiszące, i też wyspę, także tutaj nie było takiej przygody, jak kiedyś się zdarzyła, że mamy tylko dolne szafki, a górnych już nie. I jeśli chodzi o właśnie kuchnię, to mam takie mieszane uczucia, bo ogólnie jest bardzo ładna, nie powiem, że jest brzydka, bo nie jest brzydka, jest bardzo dobrze zrobiona, ma ciekawe elementy, dużo się tutaj dzieje, mamy takie zasłonki, mamy ściereczki, kubeczki, ogólnie jest to naprawdę bardzo ładna kuchnia, ale nie wiem, czy ta, którą dostaliśmy w kolekcji, nie podoba mi się bardziej. Jakiś taki klimat tamtej kuchni chyba bardziej do mnie przemawia niż tej, ale to nie znaczy, że ona jest brzydka, tylko po prostu to jest mój gust. Mamy dwie nowe lodówki, z czego ta jedna wygląda jak taka mm, szafka do spiżarni, no i jedną kuchenkę i okap, też wszystko w klimacie wiejskim. Mm, bardzo ładne. Tam widzieliście, że mamy jeden nowy bar. No bar to akurat na mnie wielkiego wrażenia nie robi, fajnie, że jest, ale jakby go nie było, to wcale bym nie płakała.
No i mamy właśnie ozdoby na ścianę i taką właśnie jedną ozdobę mm, bardzo ogrodniczą. Super, te, te rzeczy akurat mi się bardzo podobają. Mamy kosze piknikowe, mamy zestawy do, zestaw jeden do haftowania i trzy takie właśnie kółka do haftowania. Fajnie, że mamy wreszcie kosze piknikowe, super, bardzo one mi się podobają. A tutaj jeśli chodzi o kwiaty, to mam mieszane uczucia. Poza tym właśnie jednym w takim dzbanuszku, to szczerze mówiąc nie do końca mi się podobają te kwiaty. I tutaj jestem też bardzo zawiedziona, że nie mamy żadnych fajnych zasłon. Mamy tylko jedną roletę, która co prawda jest bardzo dobrze wykonana, naprawdę fajnie, fajnie się układa, fajny jest sznureczek, ale jest tylko jedna roleta, żadnych zasłon niestety nie dostaliśmy. Jeśli chodzi o obrazki, to są ładne, ale chyba niekoniecznie w takim stylu, jak sobie wyobrażałam. Ja bym chyba zrobiła inaczej, gdybym miała tutaj jakieś pole do decyzyjności. Są one w takim klimacie bardzo dla mnie barowym. Chyba tak, chyba tak bym to określiła. No i też nie do końca rozumiem ilość szyldów i banerów, które tutaj mamy w tym dodatku. Mm, ładne są, naprawdę są śliczne te banery, ale jest ich troszeczkę dużo i nie ma jak dla mnie równowagi. Jeśli już mamy takie tyle aż banerów, które oczywiście są, są przydatne, jeśli byśmy na przykład mieli prowadzić jakąś właśnie taką farmę czy jakiś bar, pub, okej, no ale nie ma równowagi. Jest bardzo dużo szyldów, a nie ma nic, nic więcej. Tak samo widzieliście, mamy tylko jeden nowy dywanik. Tylko jeden. No i jest śliczny, ale czemu tylko jeden? Mamy za to dwa nowe kominki, które są bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Mamy nowy zegar, mamy nowe książki i taki komputer, który jest stylizowany na maszynę do pisania. Tutaj akurat jestem pozytywnie zaskoczona, bardzo fajny akcent. Nie spodziewałam się czegoś takiego, ale mm, podoba mi się to i brakowało mi kiedyś taki, takiego właśnie czegoś w grze. Tutaj mamy różne dekoracje. Ta pierwsza dekoracja to jest fontanna, pozostałe to są po prostu dekoracje. Są śliczne, są przeurocze i tutaj akurat nie mam żadnych zastrzeżeń, pasują do tematyki dodatku, są bardzo fajnie wykonane i jest ich ogólnie no dość sporo. Naprawdę jest dość sporo takich różnych małych, drobnych dekoracji. Tutaj właśnie jest taki kosz z poduszkami, który jest prześliczny, jest garnek żeliwny, jest taka kura, dzbanuszek z kubkami. To są akurat bardzo fajne akcenty, dobrze zrobione i tu nie mam naprawdę żadnych uwag, żadnych zastrzeżeń. Jeśli chodzi o lampy, to są dwie wiszące, mamy je dostępne w różnych wysokościach i one akurat nie zrobiły na mnie wrażenia, no po prostu sobie zwykłe lampy są. Lampy ścienne są ładne, są dobrze dopracowane, są też klimatyczne, mamy też troszeczkę świeczki, te takie lampki w słoiku na ścianę też są bardzo ładne i tutaj jest taka super latarenka, która bardzo mi się podoba. Tutaj widzicie dwie nowe rzeczy, które mamy do dostania za kupienie jakby przed wrześniem tego dodatku. Na pewno słyszeliście o tej promocji. No i fajna budka telefoniczna, miły akcent, ale mm, czy jest ona bardzo użytkowa, bardzo przydatna, to, to nie wiem.
E, tutaj mamy dwie budki, które mogliście zobaczyć już w akcji podczas naszego spaceru po Henford on Bagley. I jeden właśnie taki łuk, który jest śliczny i szkoda, że nie mamy więcej zieleni właśnie w takim stylu, w jakim został zrobiony ten naprawdę śliczny, uroczy łuk. E, tutaj mamy rzeczy zwierzęce, czyli kurnik, czyli obora, miejsce dla ptaszków i dla króliczków. Bardzo ładne są te budynki, bardzo ładnie to wszystko jest moim zdaniem zrobione, jest naprawdę dopracowane, klimatyczne i tutaj też nie mam żadnych zastrzeżeń. Mamy też znowu szyldy, naprawdę znowu takie transparenty i latarenki, takie bardziej miejskie, zewnętrzne. Ładne są te transparenty, ale no dużo, dużo, naprawdę dużo tego. Jeśli chodzi o tapety, no to ta tapeta, którą teraz widzicie, to jest jedna wersja, druga wersja jest ta sama, tylko jedna jest opisana jako lewa, druga jako prawa. Tutaj mamy taką tapetę bardzo kolorową, jest motyw kwiatów, jest motyw leśny, dużo różnych wersji kolorystycznych. Mamy też właśnie tapety kamienne, tutaj jest taka, taka bardziej drobna cegła, potem kolejne wersje są takie większe już. Też bardzo ładne, podobają mi się, są dopracowane jak najbardziej. Tutaj tylko miałabym takie zastrzeżenia, że może niektóre kolory są bardzo, bardzo zbliżone do siebie, szczególnie właśnie w tej, w tej tapecie. Zobaczcie pierwszą i drugą wersję kolorystyczną, to naprawdę jest niewielka różnica. No i tutaj mamy właśnie jeszcze wersję z takim wykończeniem rogowym, brzegowym. No, ogółem okej, fajne są te tapety, na pewno da się z nich korzystać. Mamy jedną podłogę drewnianą i jedną taką podłogę właśnie bardzo kolorową, kamienistą. Nie wiem, czy mi się ona podoba, to znaczy jest ładna, ale wydaje mi się, że jest tylko do poszczególnych, poszczególnych budowli, nie jest zbytnio uniwersalna, jest taka bardzo baśniowa, bajkowa, kolorowa mocno i ja bym chyba wolała jakieś takie bardziej stonowane kamyczki, przynajmniej jako jeszcze jedne, jako dodatek. Skoro już mamy takie kolorowe, to przydałoby się właśnie jeszcze jedne bardziej stonowane. Jeśli chodzi o drzwi, to są śliczne, jest ich dość sporo, są takie i bardziej użytkowe, i bardziej baśniowe, także tutaj nie mam zastrzeżeń. Okien, okien mamy naprawdę bardzo dużo w różnych wersjach, jak widzicie, są drewniane, są takie bardziej kamienne, właśnie są też okrągłe, mamy też okna z okiennicami, których kiedyś mi w grze bardzo brakowało, żeby były takie właśnie bardzo ładne okna z okiennicami i tutaj w końcu takie dostaliśmy. To jedno okienko na środku ma tak właśnie fajnie uchyloną szybkę, jak widzicie. Bardzo fajny akcent moim zdaniem. I okna są według mnie dobrze zrobione, są dopracowane, ładne są różne tekstury, są takie różne drobne elementy dekoracyjne, jak się przyjrzycie, to właśnie widać tutaj jakieś nity, tutaj jakieś inne drobne dekoracje, także naprawdę, czy właśnie uchwyty do tych okiennic.
No, jeśli chodzi o okna, to ktoś zrobił naprawdę dobrą robotę i mamy w czym wybierać. No, tylko że czemu na przykład właśnie mamy aż tyle okien, a nie mamy łóżka pojedynczego? No takie to trochę jest dla mnie mm, przykre i fajnie by było, jakby takie łóżko się pojawiło, no ale już, już trudno, już nie mamy na to wpływu. Mm, mamy wykończenie takie właśnie okien, y, też okej, fajne, pasuje do tematyki dodatku i no przyda się, na pewno się przyda w poszczególnych budowlach. Mamy tutaj wsporniki, takie mm, okno jakby, mm, taki sztuczny balkon i tutaj właśnie zobaczcie, te kwiaty na tym balkonie są prześliczne. Czemu nie mamy takich kwiatów w wersji po prostu też dodatkowej, jakby, wiecie, doniczka pod okno. Czemu to nie zostało zrobione? Wiem, że mamy bardzo dużo zieleni do odblokowania kodem, ale nie pokazywałam jej tutaj w tym przeglądzie, dlatego że no skupiłam się na tym, co jest po prostu w grze dostępne, czego, co możemy zobaczyć nie wpisując kodów, ale wiem, że mamy dużo, dużo zieleni właśnie w tym takim ukrytym trybie. No dobrze, no fajnie, tylko czemu nie ma tego tak dostępnego po prostu dla wszystkich graczy, bo przecież nie wszyscy korzystają z kodów. Jeśli chodzi o płotki, to mamy trzy. Są śliczne, jedyne co to chciałabym ten kamienny płotek w bardziej neutralnych kolorach, bo on jest taki bardzo zielony, a gdyby był jeszcze jakiś może brązowawy, beżowy, biały, no to byłby bardziej może użytkowy, pasowałby po prostu do większej ilości budowli, a tak to trzeba będzie trochę się nakombinować, żeby gdzieś go wpasować. Mamy kolumny, mamy schody, schody marki schody, że tak powiem, <laughs> zwykłe drewniane schody, nic, nic szczególnego, no ale dobrze, no fajnie, że, że je mamy. No i tak naprawdę, tak naprawdę już powoli, powoli będziemy się zbliżać do końca, jeśli chodzi o ten tryb budowania. Tutaj mamy jeszcze właśnie nowe, now, nowy dach. Fajny, klimatyczny, ale też do, do wykorzystania tylko w poszczególnych budowlach, ale tutaj akurat się nie czepiam, bo mamy ogólnie dość dużo, dość duży wybór, jeśli chodzi o dachy, też w podstawowej wersji gry, więc raczej z tym problemu nie będzie. Mamy sporo różnych dekoracji dachów, dwa nowe kominy, bardzo ładne, wydaje mi się, że będę z nich często korzystać. No i tak jak mówiłam, mamy dużo różnych dekoracji dachów. Te dekoracje z tymi zwierzątkami są ślicznie zrobione, naprawdę mm, urzekły mnie, ale też właśnie są do wykorzystania tylko w niektórych budowlach. No tutaj jakaś deska, no i zobaczcie, mamy tylko takie trzy rzeczy, jeśli chodzi o zieleń. Jestem naprawdę rozczarowana, bo myślałam, że tego będzie naprawdę dużo, a tutaj mamy tylko takie trzy rzeźby z żywopłotu i nic więcej. No także, mm, także naprawdę szkoda, no po prostu szkoda. Tutaj możecie zobaczyć gotowe pokoje, czyli wszystkie nowe meble i dodatki w akcji. No są te wszystkie rzeczy spójne, jak widzicie, ładnie się to ze sobą komponuje, ale Ale, ale, właśnie ale. Te ogrody bardzo mi się podobają, te takie wejścia do domów. One są właśnie też z gotowych pomieszczeń, przygotowane przez twórców. Naprawdę są bardzo ładne. No i powoli, powoli zbliżamy się do końca tej ostatniej części mojego przeglądu, więc pora na podsumowanie. I ogólnie całość oceniam pozytywnie, choć no oczywiście nie jestem zbytnio zadowolona z zawartości trybu budowania i kupowania, ale rozumiem, że w produkcji Simsów zwykle coś jest kosztem czegoś i dlatego skoro mamy bardzo ciekawy i rozbudowany gameplay, to ucierpiały na tym meble. No i tak naprawdę chyba to by było na tyle, jeśli o mnie chodzi. Dziękuję Wam za wspólne zwiedzanie i podziwianie nowej zawartości, jaką wprowadziła nam Wiejska Sielanka. Jeśli jesteście ciekawi, jak sobie poradzę z rozgrywką wprowadzoną przez ten dodatek, to zapraszam Was do mojego wyzwania księżycowego. Myślę, że na ten moment tam będzie najwięcej nowej rozgrywki, a w przyszłości, tak jak Wam mówiłam, gdzieś bliżej jesieni możecie spodziewać się serii fabularnej rozgrywanej właśnie w nowym miasteczku. No i tyle, no trochę sobie dzisiaj ponarzekałam, ale no ale no, mówię co myślę, mówię co myślę, to jest naprawdę moja szczera opinia i e, mówię Wam to, co myślałam, kiedy, mm, kiedy nagrywałam ten przegląd sama, kiedy oglądałam te wszystkie rzeczy po raz pierwszy. No i, i dlatego właśnie postanowiłam się z Wami tymi moimi przemyśleniami podzielić. No, to tyle. Mam nadzieję, że cały mój przegląd podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!